Hejka kochani, dzisiaj sekret pieknych nóżek aniołków Victoria's Secret. Moje nogi e, nie są idealne, jak widzicie, pełno siniaków, jakichś przebarwień, kolana suche. E, no i od czego zaczynamy? Zaczynamy po prostu od usunięcia zbędnego owłosienia z naszych nóg. E, no i ja do tego celu użyłam akurat dzisiaj mm, zwykłej pianki do golenia, e, też z Victoria's Secret, e, która dużo lepiej pozwala nam na usunięcie owłosienia. Przy okazji pięknie pachnie i myje nasze nogi. <laughs> Ale Wy możecie użyć wosku, czy, czy właśnie kremu do depilacji. U mnie to też jest różnie. No i teraz użyłam z Bomb Cosmetics peelingu do ciała, który zawiera szałwię, rumianek, miód i mleko. No i tutaj taki peeling, on bardzo fajnie się pieni z wodą. Taki peeling pomaga Wam właśnie polepszyć krążenie nóg. No i tutaj skupiamy się na kolanach. Ja akurat mam problemy z kolanami, bo są dość suche i takie też przebarwione, więc tutaj zawsze się skupiam na tych kolanach. No i pozwala, że nasza skóra jest pięknie gładka. Następnie używam też z Bomb Cosmetics rewelacyjnego, po prostu to jest dla mnie odkrycie roku, balsamu do ciała, który nieziemsko pachnie ananasem, coś rewelacyjnego, ale to nie wszystko. Ten balsam ma w sobie drobinki złota, e, które właśnie pod koniec filmiku będziecie widzieć na mojej skórze. No i rewelacyjnie nawilża nam e, nóżki, o co właśnie nam chodziło, tak? Żeby dobrze nawilżyć sobie nogi. To jest, to jest też połowa sukcesu. No i teraz tak, ja powinnam użyć Rajstop z Sally Hansen, ale możecie też użyć jakiegoś, jeżeli tego nie macie, bronzera, czyli balsamu brązującego z drobinkami złota, o którym już Wam tyle razy wspominałam, z Victoria's Secret. I ja właśnie użyłam dzisiaj tego w kulce preparatu brązującego i dającego nam takie też takie drobne drobinki złota, ale jak widzicie, ja już mam drobinki złota właśnie z tego balsamu z Bomb Cosmetics, z tego właśnie ananasowego. No i tutaj całe nogi trzeba tutaj pokryć, ale polecam Wam, tak jak ja mam siniaki, powinnam użyć Rajstop z Sally Hansen, byłby dużo lepszy efekt. No ale pytaliście mnie się zawsze, co ja robię z nogami. To jest cały sekret. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że Wam się do czegoś przyda. Ja Was zapraszam do innych moich filmików. Do usłyszenia, buziaczki, pa pa!